Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Stwierdziłem, że zrobię coś na wzór paczki niespodzianki z Lego i sami teraz możecie się domyślać, co tam jest, ale podpowiem, tam są polibagi, ba nawet podpowiem, że jest ich aż pięć. No to może dzisiaj zrobimy sobie po prostu takie oglądanie polibagów, bo dawno nie było tego typu odcinka na kanale. No ale dobra, może nie będę Was trzymał w niepewności, po prostu pokażę Wam, co tam jest, a potem te polibagi sobie otworzymy, złożymy i pooglądamy zestawy, które tam się znalazły. To może zacznę od polibaga numer jeden z Jurassic World. Świeży, aktualny. Mamy tutaj małego dinozaura, mamy jedną minifigurkę, mamy też fragment takiego ogrodzenia, żeby oczywiście z tego swojego, nazwijmy to, terrarium, dinozaur nie uciekł. Następnie jest też polibag z Minecrafta. No i mamy tutaj plażę z żółwiami i tak na dobrą sprawę też znajdziemy minifigurkę, znajdziemy też kawałek terenu. Kosztował mnie on cztery euro, kupowałem go sobie na wakacjach, więc myślę, że za tę zawartość naprawdę warto było go kupić. Tutaj cofniemy się troszeczkę w czasie z tego względu, że mamy taki, no może jeszcze nie archiwalny polibag z Ninjago, bo one są cały czas dostępne, ale już sprzed kilku sezonów, więc powrócimy do tego cyfrowego świata. No i bardzo świeży polibag, który ostatnio pojawił się w magazynie Lego Technic X X L. Mamy tutaj taką bardzo fajną koparkę Volvo. No i też myślę, że za dwadzieścia złotych, bo tyle kosztuje ten magazyn, warto po to sięgnąć. I jeszcze ja muszę upuścić te polibagi trochę, no robię tutaj hałasu. E, mamy też taki mały polibag z Elzą, no i z tą salamandrą, nie pamiętam jej imienia. No tutaj jeszcze osa w ogóle nawet przyleciała. Jak widać, jest zainteresowana nagraniem. Mam nadzieję, że zaraz sobie odleci, o chyba właśnie to uczyniła. Albo po prostu interesują kwiaty na mojej koszuli. Naprawdę ciekawy zestaw. Również kupiłem go na wakacjach. Znów też kosztował cztery euro jak ten z Minecrafta. No to co, idziemy otwierać. Wydaje mi się, że polibagi są różnorodne i każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. I może po prostu zrobimy tak, że po kolei będę je otwierał, składał i po prostu będziecie mogli pooglądać, jak wygląda konstrukcja, bo wielkościowo też tutaj jest różnie. Zakładam, że ta konstrukcja z Technika może być największa, ale czy będzie najciekawsza? Też ciężko jest mi to ocenić. No dobra, to ja w takim razie zacznę może od polibaga z Ninjago.
No i naprawdę zaczynamy z wysokiego C, bo ten zestaw jest petardą. Co prawda mam jedno duże zastrzeżenie. Jeśli chodzi o minifigurkę Jaya, super, mamy tutaj zakrytą twarz bandamką, ale serio? Z drugiej strony ma po prostu głowę, dali mu dwustronną <laughs> głowę do tego kapelusza, no czy kogoś tam pogięło? Ale torsik ładnie zadrukowany z tym takim złotym smokiem, a sam wózek to jest naprawdę dostawca kosmicznej wręcz ilości akcesoriów, bo zobaczcie, mamy tutaj oczywiście tego pada, który w tej cyfrowej serii bardzo często się pojawiał, ale mamy tutaj też kosmiczną wręcz ilość broni, tych transparentnych, one naprawdę wyglądają świetnie. No i tutaj myślę, że biorąc pod uwagę, że takiego polibaga można było swego czasu kupić za kilkanaście złotych, nie wiem ile on kosztuje teraz, możecie sprawdzić. To naprawdę jest świetna opcja. A sam wózek, okej, no nie jest może jakichś e, takich, wiecie, skomplikowanych e, rozwiązań tutaj nie znajdziemy, ale mimo wszystko jako zestaw oceniam go zdecydowanie na plus. No i gotowe, mamy plażę, mamy nawet fragment wody, jest żółw, jest Alex. Zacznę może od Alex. Klasyczny wygląd, dodatkowo jeszcze dostała wyposażenie w postaci roślinki. E, można ewentualnie pomyśleć, czy to nie jest proca. No ale jeśli chodzi o Alex, już chyba nie ma sensu więcej nic mówić o tej minifigurce, bo doskonale wiecie, jak wygląda. Ale żółw naprawdę jest spoko. Dodatkowo jego głowa jest zbudowana po bokach z takich tajli jeden na jeden i mamy nadrukowane oko. Dodatkowo jest tutaj taka wielka skorupa. No a jeśli chodzi o fragment terenu, to myślę, że jest naprawdę w porządku. Jako taki symboliczny, niewielki skrawek, żeby też nikt nie marudził, że ten polibag to jest taki pusty, no bo jakby nie patrzeć, dostajemy minifigurkę zwierzaka, no i też jakąś tam niewielką budowlę.
Ten zestaw jest naprawdę świetny, pomijając fakt, że jest to polibag na licencji, bo mamy tutaj oczywiście oznaczenia Volvo. Są cztery naklejki, ale czy one są spoko? Według mnie tak, bo zobaczcie, że dodają takiego fajnego charakteru tej niewielkiej koparce, no i też jeśli chodzi o możliwości zabawowe. Mamy tutaj śrubę i dzięki niej możemy sobie też naturalnie podnosić wysięgnik. Fajne, fajne. Co prawda już później ona lekko lubi się tak przychylać i tutaj się opuszcza, ale trzyma się całkiem nieźle i myślę, że jako zabawka naprawdę fajnie się sprawdzi. Możemy sobie jeszcze, zobaczcie, tak to cz, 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 zrobić, może też coś nabrać oczywiście. Weźmiemy tutaj te elementy zapasowe. Czy je chwyci? Dobra, pomożemy sobie palcem. Cyk. I idziemy do góry. Działa, działa. Wszystko jak należy. Naprawdę bardzo udana konstrukcja i myślę, że jak ktoś chce wejść w temat Lego Technic, no to z takim polibagiem, którego można kupić za dwadzieścia złotych, to jest naprawdę super opcja. Ewentualnie jak chcecie iść poziom wyżej, to przypomnijcie sobie ten mały chopper z Lego Technic, który też jest naprawdę bardzo fajny, no ale tutaj próg wejścia, jeśli chodzi o cenę, jest jeszcze niższy. Tutaj wiadomo, nie chodzi o rozmiary zestawu, a zawartość. No bo po pierwsze mamy tego klocka jeden na jeden, który ma nadrukowanego komara. On oczywiście ma imitować bursztyn, w którym komar został zatopiony. Fenomenalny element, który już parę razy się pojawił, ale w polibagu super sprawa. Co do figurki, no to ten torsik będzie już mi chyba zawsze kojarzył się z Harrym Potterem. To był taki strój, który przy okazji chyba więźnia Azkabanu się ciągle pojawiał. Co do główki, z drugiej strony mamy jeszcze taki wyraz twarzy. No i jeszcze druga istotna rzecz po bursztynie, czyli kolejny mały dinozaur do mojej kolekcji. Nie wiem, ile ich mam, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, <laughs> może nawet więcej. Ciągle pojawiały się w magazynach, ciągle też pojawiały się w zestawach. Naprawdę wygląda przeuroczo. A co do samej konstrukcji, no to mamy tutaj taki bardzo mały wybieg, który jest lekko zagaszo-, za-, zagaszony, zadaszony naturalnie, ale fajnie jest zrobiona taka niby dachówka. Gdyby jeszcze to zrobić na zmianę, byłoby super. Reflektor, jajko, wszystko się zgadza, jajko może się pod tym reflektorem grzewać. Naprawdę fajny zestaw, który po prostu przekonuje tym, że zawiera małego dinozaura.
No, ten zestaw też mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. Mamy tutaj naprawdę dużo świetnych elementów, bo popatrzcie, sporo elementów transparentnych, ale też mamy jakieś kryształki, mamy takie intensywne liście, trochę też elementów białych, które oczywiście tutaj tworzą to takie jakby iglo dla salamandry, a skoro już przy niej jesteśmy, to zobaczcie, jak ona fantastycznie wygląda, jest mikroskopijnych wręcz rozmiarów, ale jeśli chodzi o dbałość o detale, no to to jest naprawdę najwyższa półka. Pięknie wyglądają te oczka i w ogóle to całe ciałko jest takie przesłodkie, naprawdę świetny zwierzaczek. Dodatkowo znajdziemy tutaj też ognisko, nad którym można upiec pianki marshmallow, no i jest też Elza. Aczkolwiek jeśli chodzi o Elzę, wolę chyba to, jak wygląda w wersji minifigurkowej, a nie mini laleczkowej. Minifigurkę mogliśmy zdobyć z drugiej serii saszetek kolekcjonerskich z postaciami z Disneya, ale tutaj i tak jest nieźle, bo rzeczywiście mamy całą masę detali. Ładnie to jest wszystko ozdobione, ale minifigurki po prostu bardziej mi się podobają. Dawajcie znać, czy wśród tych zestawów macie jakiegoś swojego faworyta, ale dawajcie też znać, czy macie dużo polibagów, no bo tak jak mówiłem, to nie są zestawy, które są gdzieś tak powszechnie u nas dostępne. Czasem można je gdzieś kupić na rynku wtórnym, czasem można trafić przypadkiem w sklepie, a czasem również trafiają do magazynów, tak jak było ostatnio w przypadku magazynów X X L, więc warto też wypatrywać takich rzeczy w kioskach. No to co? Dawajcie też znać, czy kolejny przegląd polibagów zrobić w przyszłości, bo trochę jeszcze polibagów mam, które gdzieś są pochomikowane na strychu i bardzo fajnie się je otwiera, bo mamy naprawdę dużą różnorodność w jednym materiale. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!